Wydawnictwo Czuwaj przedstawia słuchowisko stworzone na podstawie powieści Romana Dmowskiego, napisanej pod pseudonimem Kazimierz Wybranowski, pod tytułem Dziedzictwo. Montaż i efekty akustyczne Marek Miśko. Muzyka wykorzystana podczas tej produkcji Art List. Rozdział 15. Na czwartku u Czarnkowskich elegancki profesor Kozieniecki przywitał się z Twardowskim tak zimno, że to było aż niezgrabne. Cóż u licha, rzekł do siebie Twardowski. Czyż on już zaczął mnie uważać za swego rywala? Niebawem spostrzegł, że nie tylko Kozieniecki się zmienił. Wiele innych osób, mężczyźni i kobiety, które mu się wczoraj narzucały, dziś udawały, że go nie widzą lub traktowały go obojętnie, prawie z lekceważeniem. Wiele sobie z tego nie robił. Nawykły do obojętnego traktowania ludzi, niewiele dbał o to, co o nim myślą. Niemniej instynktownie przybrał postawę lekceważącą i pogardliwą człowieka urażonego w swej dumie. Jako wprawny psycholog od pierwszej chwili zrozumiał, że tu idzie przeciw niemu jakaś robota. Gdy się witał z panią Czarnkowską, ta go zapytała. Czy panu bardzo się spieszy? Nie. Czy może pan wyjść ostatni? Chciałabym z panem pomówić. Przyszedł tym razem późno, więc bez wielkiego poświęcenia mógł się doczekać opróżnienia salonu. Panna Wanda przywitała się z nim po przyjacielsku, ale z jakąś niezwykłą powagą. Robiła wrażenie, jakby miała mu coś do powiedzenia, ale się bała. Gdy ostatni goście opuszczali salon, pani Czarnkowska nań skinęła, jednocześnie zaś dała znak Wandzie, żeby zniknęła. Twardowski usiadł przy niej. Byli sami w salonie. Pan mi powiedział, rzekła nieśmiało, że mnie użyje do pomocy. Obiecał mi pan to. Czyż już teraz mogę się panu na co przydać? Teraz jeszcze nie, ale może bardzo rychło. Wpatrywała się weń, jakby chciała ukryte jego myśli wyczytać. Panie Zbigniewie, nie obrazi się pan na mnie, jeżeli o jedną rzecz zapytam?
Jakże mógłbym się na panią obrazić? Tak wierzę w pani przyjaźń. Wahała się przez chwilę. Dla celu, który pan sobie postawił, musi pan potrzebować także i pieniędzy. <laughs> Tego mam więcej niż mi potrzeba. Otworzyła szeroko oczy. Więcej niż potrzeba? Dlaczego tak pani się dziwi? No bo mówią, że nie mam nic, że stryj stracił cały majątek. Nie zaprzeczyła. Miło słyszeć, że poczciwy mecenas Kalmer tak się o mój los troszczy. Ja to nie od niego słyszałam, ale od niego to wyszło. Otóż zapewniam panią, iż stryj zostawił mi tyle, że mam zapewnioną całkiem swobodę ruchów i niezależności. Jaka pani dobra, że się pani tym zainteresowała. Bo to sprawa i pana, i Alfreda. A gdybym był bankrutem i istotnie pieniędzy bym potrzebował. Oczy jej zabłysły. Wyciągnęłabym od męża wszystkie swoje oszczędności, wszystkie pieniądze i złożyła je w pańskie ręce. Alfred by to pochwalił. Niech pan pamięta, że zrobię to na każde pańskie skinienie. Twardowski wzruszony ucałował rękę biednej kobiety. Dziękuję pani z całego serca. Na szczęście jestem zamożniejszy niż ludzie myślą. Skąd więc te pogłoski? Otóż, proszę pani, sam jestem w części ich autorem. Wygodniej mi na razie uchodzić za uboższego niż jestem. Ale widzę, że mój w tym wypadku współpracownik, pan Kalmer, poszedł znacznie dalej ode mnie. Pani Czarnkowska zamyśliła się. Zaczęła mówić cicho, jakby do siebie. Wtedy tak samo się zaczęło. Pojawiły się pogłoski, że Alfred jest zrujnowany. Po nich przyszły inne, coraz gorsze, coraz potworniejsze. Prawdopodobnie i teraz tak będzie, rzekł spokojnie Twardowski. To straszne. Już dziś uderzyła mnie niektórych osób jakaś obojętność do pana. Zauważyłem ją. Na to wszakże wystarcza wiadomość, że jestem bez grosza. To brzydka wada. Ale wierzę w mojego przyjaciela Kalmera, że on na tem się nie zatrzyma i wymyśli na mnie wiele ciekawszych rzeczy. Boże, Boże, jakiż ten świat okropny. Jak ja się tego boję. Jestem słaba kobieta, ale będę walczyła do ostatnich sił. Za pana. Alfred będzie to widział. Wyczerpana tym wybuchem padła bezwładna w głąb fotela. Twardowski serdecznie się ze swoją sojuszniczką pożegnał.
Wracając do domu piechotą, myślał o czekającej go kampanii, której pierwsze strzały już padły. Nie bał się walki. Ale nie wiedział jeszcze, jak i czem sam będzie walczył. Cieszyło go, że ma sojuszniczkę w pani Czarnkowskiej. Słaba, dogasająca kobieta. No tak. Ale ona nie dopuści do tego, żeby jakiekolwiek oszczerstwo znalazło wiarę u Wandy. Zbliżał się do swojego domu, gdy uwagę jego zwrócił stary, brodaty Żyd. Zamożnie, acz po europejsku ubrany. Stał tam w długim paltocie i w małej, okrągłej czapeczce na głowie. Dotychczas obserwował podobne typy z daleka. Nigdy nie miał z nimi do czynienia. Żyd szedł prosto na niego. Przepraszam, rzekł, zdejmując czapeczkę. Czy pan hrabia Twardowski? Twardowski, ale nie hrabia. Ja bardzo przepraszam pana hrabiego, ale ja chciałem pomówić o jednym interesie. Czy mógłbym wejść na chwilkę? A co to za interes? Kto pan jest? Ja jestem Cukierman. O co panu chodzi? Może pan zaraz powiedzieć? Tak na ulicy? Można na ulicy. Ja słyszałem, że pan hrabia ma zamiar zaciągnąć pożyczkę. Ja bym mógł służyć na bardzo dogodnych warunkach. Aha. Pomyślał Twardowski. Widzę, że moja finansowa reputacja szeroko się rozeszła. Kto panu powiedział, że ja mam zamiar zaciągnąć pożyczkę? To mój fach, proszę pana hrabiego, wiedzieć takie rzeczy. Ale każdy fach ma swoje sekrety. No to powiedz pan swemu tajemniczemu informatorowi, że niepotrzebnie zajmuje się moimi interesami. Źle pana poinformował. Pożyczki nie potrzebuję. Cóż, ale może na wszelki wypadek pan hrabia weźmie mój adres. Ja mam telefon i zawsze się stawię. Wsunął bilet w rękę Twardowskiemu i oddalił się z uniżonym ukłonem. Widocznie jeden z przyjaciół i agentów Kulmera, mówił do siebie Twardowski. Tamten wierzy niezłomnie w moją biedę i przez nią postanowił dojść do mnie. Nie udało mu się zrobić mnie grabarzem ani kochankiem pani Brzozowskiej. Liczy teraz, że mogę być wzięty na łańcuch jako dłużnik pana Cukiermana. Przyjaciel Kalmer jest nie lada Metternichem. Gniewało go jednak, że przeciwnik ciągle się rusza, ciągle coś przedsiębierze. On zaś stoi w miejscu i biernie czeka, co dalej nastąpi. Tamten zna wyborne stosunki miejscowe, posiada licznych agentów i współpracowników. On zaś jest tu obcym, stoi sam. A cała jego armia składa się z biednej, złamanej zresztą kobiety.
Teraz już czekać nie można, bo walka bodaj rozpoczyna się na dobre. Zaczął wyrzucać z siebie, że zbyt zadowalniał się dotychczas znajomościami salonowymi, z których nie ma żadnego pożytku, że nie nawiązał dotychczas stosunków z ludźmi, w których mógł znaleźć sojuszników. Przecież tacy ludzie są na pewno. W polityce, w prawie, w instytucjach i w organizacjach, w których się pracuje i walczy. Najgorsza, że on o właściwym życiu polskim nie ma pojęcia. Widzi wprawdzie rozmaite jego przejawy zewnętrzne, jedno przeczuwa, drugie podejrzewa, ale ciągle jest jak w lesie. Teraz choćby nie chciał, będzie musiał karierę salonową skończyć. Pomoże mu do tego Kulmer, który zaczął od wyrabiania mu reputacji bankruta, a niezawodnie na tym się nie zatrzyma. Nawet na czwartkach u Czarnkowskich nie można będzie się pokazywać. Panią Czarnkowską, i ma się rozumieć pannę Wandę, musi widywać, ale nie w dniach przyjęć. Tym bardziej jest zmuszony szukać innych ludzi. Nigdy nie czuł tak wielkiej potrzeby posiadania przyjaciół, jak w tej chwili. Przypomniał sobie księdza Rybarzewskiego. To niewątpliwy przyjaciel. Trzeba go odwiedzić. Kazał zatelefonować po samochód i wyjechał na parę dni do Turowa. Pierwszego zaraz dnia odwiedził proboszcza. Powiedział mu o swoim zamiarze wycofania się z życia salonowego i szukania sobie towarzystwa ludzi, którzy tworzą istotne życie tego kraju. Tacy ludzie, rzekł ksiądz, są dla pana właściwym towarzystwem. Ale przecie można pogodzić jedno z drugiem. Jest pan człowiekiem młodym, nie można żyć samymi poważnymi rzeczami. Twardowski uśmiechnął się. No, zdaje się, że przez pewien czas salony będą dla mnie niedostępne. Ksiądz spojrzał zdziwiony. Pan Kalmer rozpoczął ze mną walkę i zabrał się do psucia mi reputacji. Ksiądz nagle sposępniał. Zadał parę pytań gościowi w sprawie doświadczeń, które miał ostatnimi dniami na warszawskim gruncie, a potem zamilkł. Widać było, że wiadomości Twardowskiego poruszyły go głęboko. Stracił zwykłą werwę. Siedział chmurny, namyślony. Chwilami nie słyszał, co gość do niego mówił. Twardowski opuścił proboszcza pod wrażeniem, że ten więcej się przejął od niego samego jego walką z Kalmerem. Wróciwszy do swego mieszkania w Warszawie, zastał bilet profesora Franciszka Piętki. Pamiętał go dobrze z przyjęcia u Osieckiego, na którem się poznał z Topolińskim i Kozienieckim. To był bodaj najsympatyczniejszy ze współbiesiadników. Trzeba będzie go bliżej poznać. Tegoż popołudnia poszedł do profesora z rewizytą i szczęśliwie zastał go w domu.
Młody oryginał przyjął gościa w gabinecie, którego wygląd świadczył o słabym zamiłowaniu gospodarza do systematyczności i porządku, ale jednocześnie o wytężonej pracy. Był widocznie rad z gościa, ale i zakłopotany. Przepraszam za ten nieład. <laughs> Niech pan mnie nie przeprasza. Ja do tego jestem u siebie przyzwyczajony. Uważam nawet, że przy dużej pracy porządek jest niemożliwy. Piętka się rozjaśnił, widząc człowieka, który go rozumie. Usadowiwszy gościa w fotelu, usiadł naprzeciw niego i zaczął od razu mówić tonem przekonywającej szczerości. Byłbym przyszedł do pana wkrótce po naszym spotkaniu u Osieckiego. Pan zrobił na mnie wrażenie mądrego człowieka. Ma pan w pięcie więcej rozumu niż taki na przykład Topoliński w głowie. Jedna rzecz atoli mnie zatrzymała. Twardowski czekał, co dalej usłyszy. Nagle gospodarz bez żadnych przygotowań rzucił pytanie. Czy pan wie, co o grabarzach? O Związku Uczynnych Grabarzy? Tak. Wiem sporo. Otóż zaraz po naszym spotkaniu grabarze u nas na uniwersytecie zaczęli robić panu ogromną reklamę. Wyciągnąłem stąd wniosek, że i pan do nich należy i dlatego do pana nie poszedłem. Nic o tej reklamie nie wiedziałem, rzekł śmiejąc się Twardowski. Ale widzę, że pan zmienił zdanie, skoro był pan łaskaw mnie odwiedzić. Czyżby przestali mnie reklamować? To rzecz niesłychanie dziwna. Z początku opowiadali, że przyjechał z zagranicy człowiek pierwszorzędny, inteligencja niepospolita, wiedza ogromna, kultura wysoka, niezwykła zdobycz dla naszego kraju. Oni tak reklamują tylko swoich. Potem to nagle ucichło. Nic o panu nie mówili i niechętnie opowiadali, gdy ich pytano. No i teraz proszę sobie wyobrazić, że w ostatnim czasie, tygodniu, nagle zaczęli wygadywać na pana niestworzone rzeczy. O, to było dla mnie dowodem, że pan do bractwa nie należy. I natychmiast do pana przyszedłem. Twardowskiego ujęła ta prostota i szczerość gospodarza. Chciał go zapytać, co o nim opowiadają, gdy rozległo się pukanie do drzwi. Jeżeli pan pozwoli, rzekł gospodarz, wstając z miejsca, to dokończymy potem tej rozmowy. Teraz żona prosi nas na herbatę. W malutkim, skromnie umeblowanym saloniku czekała na nich pani profesorowa. Osoba wybitnie brzydka, prawdopodobnie w wieku męża, ale wyglądająca znacznie starzej od niego, nosząca na twarzy ślady wysiłku i wyczerpania, charakterystyczne dla kobiet intelektualnych. Przedstawiwszy jej Twardowskiego, Piętka dodał: Moja żona doktoryzowała się z psychologii.
Otośmy koledzy, rzekł z uśmiechem Twardowski. Tylko że ja się nie doktoryzowałem. Z grzeczności zagadnął panią domu o wspólnym przedmiocie i przekonał się, że przestudiowała sumiennie co najmniej jeden podręcznik i wyznaje go prawowiernie. Pani widocznie rada była ze spotkania człowieka, z którym mogła poprowadzić fachową rozmowę, ale Twardowski się nudził i niecierpliwie czekał na dalszy ciąg wynurzeń profesora o grabarzach. Słuchając pani, zdającej egzamin ze swojej wiedzy, zastanawiał się nad jednym zagadnieniem psychologicznym. Co mogło skłonić takiego żywego i interesującego człowieka jak Piętka do ożenienia się z taką suchą, papierową kobietą, umiejącą powtarzać tylko to, czego nauczyła się na pamięć? Jedyne wyjaśnienie znalazł w tem, że pani profesorowa niewątpliwie pochodziła ze sfery kulturalniejszej niż mąż, co musiało mu imponować. Zauważył sobie w duchu, że takie małżeństwo ma dobrą stronę. Piętka jest człowiekiem pełnym zapału do innych rzeczy, może właśnie dlatego, że nie ma u siebie w domu nic, co mogłoby go od nich odciągnąć. Jakimż przeciwnym biegunem jest Wanda, która doszła do przekonania, że jest głupia, a która jest najbardziej interesującą ze wszystkich kobiet. Poważna herbata wreszcie się zakończyła i wrócili z Piętką do jego zaśmieconego gabinetu. Ma pan zupełną słuszność, rzekł nawiązując przerwaną rozmowę Twardowski. Nie tylko nie jestem grabarzem, ale mam zaszczyt być trochę w wojnie z tym bractwem. To chyba od niedawna. Tak, dopóki mnie nie poznali. Liczyli, że do nich przystąpię. Teraz rozumiem, zawołał rozjaśniony Piętka. Mam nadzieję, że pan pójdzie z nami przeciw tym łajdakom. Może się sobie nawzajem przydamy, rzekł Twardowski. Niech mi pan przede wszystkim powie, co oni o mnie opowiadają. Paskudztwa, paskudztwa, proszę pana, których trudno powtarzać. A to tym bardziej mnie to interesuje. Więc mam powtórzyć wszystko bez oszczędzania pana? O, ma się rozumieć. Ja wszystko wytrzymam. Więc przede wszystkim jest pan powierzchownym blagierem, udającym uczonego, choć nic nie napisał. Dają nawet do zrozumienia, że ma pan trochę bzika. Półsłówkami bąkają, że było coś brzydkiego między panem a pańskim stryjem, że przyspieszył pan jego śmierć nie wiadomo jakim sposobem, że coś niewyraźnego stało się z testamentem. Oho, ho! To grubo! I cóż więcej?
No ci, co bywają na salonach, opowiadają, że pan był niedawno u niejakich państwa Brzozowskich. Pani podobno jest pięknością. I skorzystał pan z nieobecności pana domu i tak się obcesowo zachował względem pani domu, że zadzwoniła na służbę i kazała pana za drzwi wyrzucić. Twardowski słuchał wszystkiego z zimnym, szyderczym uśmiechem. Dowiedziawszy się atoli o swej klęsce w roli Don Juana, zerwał się z fotela, wykrzykując. A to bezczelna kanalia! Piętka się przestraszył. Zaczął się tłumaczyć. Przepraszam, że to powtórzyłem. Ależ dziękuję panu. Bardzo panu dziękuję. Oddał mi pan prawdziwą usługę. To ja przepraszam pana za swój wybuch. Widzi pan, łatwiej wytrzymać oskarżenie o najpotworniejszą zbrodnię niż ośmieszenie. Nasi ludzie, rzekł Piętka, niczemu nie wierzą, bo te kanalie dobrze znają. Twardowski się zastanowił. Po chwili milczenia zapytał. Czy Kozieniecki należy do tych opowiadaczy? On także jest grabarzem. Zdaje się, że od niedawna. Jak pan musiał zauważyć, to wielki elegant. On jest głównym źródłem plotek salonowych. A więc historia o pani Brzozowskiej od niego pochodzi. Piętka milcząco potwierdził. Ja się w takim razie z nim rozmówię. Myśli go pan wyzywać? Zobaczę. W każdym razie nie będzie więcej opowiadał. Powstał, zbierając się do wyjścia. Proszę pana, rzekł Piętka, w swojej walce z grabarzami może pan liczyć na mnie i na moich przyjaciół. Pan mało zna nasze stosunki. Chciałbym pana trochę o nich poinformować. Bardzo pana o to proszę. Niech pan sobie wybierze który z najbliższych wieczorów. Kiedy pan jest wolny, to sobie dłużej pogadamy. Mogę pojutrze. O 8:00 jestem wolny. Znakomicie. Niech pan zrobi mi tę przyjemność i przyjdzie zjeść ze mną kolację. Przed pożegnaniem zapytał jeszcze gospodarza. Nie wie pan, czy profesor Kozieniecki ma jutro wykład na uniwersytecie? Mogę zobaczyć. Widocznie dobrze orientował się w chaosie książek i papierów zalegających długi stół pod ścianą, bo rychło znalazł, czego szukał. Ma, ma. Od 10 do 11. Dziękuję panu. Pożegnał się i zostawił gospodarza, zastanawiając się nad tem, do czego ta wiadomość Twardowskiemu mogła być potrzebna. Twardowski zaś na ulicy myślał o tem, że Kozieniecki musiał opowiedzieć historię o nim i pani Brzozowskiej pannie Wandzie. I to wprawiło go w coraz większą wściekłość na eleganckiego profesora. Co dziewczyna mogła sobie teraz o nim pomyśleć?